Dobra, witam ponownie tak naprawdę. Nagrywam od razu drugą, znaczy następną część. Teraz będziemy przechodzili dosyć nudny trening.
This course will familiarize you with your core Force abilities. These are powers that every Force user has. As you progress in your training, you will learn new abilities. Both the light and dark sides will be open to you. Remember, abilities are not inherently good or evil. It's how you use them. Every Jedi is naturally stronger in different areas of the Force, and it will be up to you to decide what to focus on. All right, let's get started. In the next area, you'll find some training remotes. These will help you learn how to handle a lightsaber. Ready?
Ready! Ready.
Dobra, nie chciałem mu przerywać po prostu.
Here come the remotes.
Done!
Ty głupia No.
Nice work, Rosh.
No, jeszcze jeden.
You did well too, Jaden.
A, strasznie dużo armora tracę.
Your lightsaber is an invaluable tool.
Pewnie przez ten poziom taki.
Even when inactive, it can defuse a potentially volatile situation.
Jeszcze nigdy nie przeszedłem na Jedi Master tego.
Trust me on that.
Chyba mi się nie chciało.
As you train, you'll learn additional fighting styles.
Strasznie ciężkie by było.
Changing styles during combat can surprise your opponent, allowing you to gain the upper hand. From here on out, we'll talk via comlink in each area.
Dobra, chyba teraz... No, teraz będzie trochę ciszej, ale i tak dla mnie zbyt głośno.
Let's move on.
Okej, w sumie będzie taki. Okej, no musimy ukończyć kurs. Q i E zmieniamy nasze umiejętności. Możemy ich też używać za pomocą F1, F2, F3, F4.
Jump across the ravine.
To zabijemy tak na wszelki wypadek.
Fall. Try again.
Strasznie ryczą. Tam jest secret area, teraz mogę powiedzieć. Przynajmniej realistyczne jest to, że możemy się utopić. Przynajmniej pomyśleli o tym. No to mamy HP, jakbyśmy aż tak ucierpieli. No dobrze. Wróćmy na nasz kurs, żeby nie tracić czasu cennego. Zdecydowanie to jedna z bardziej klimatycznych gier z Nowa, chociaż jest dosyć krótka. Kurde, ją przeszedłem pierwszy raz, przechodziłem ją w 2 dni.
You'll have to use push to get out of here to the next area.
Hey, Jaden, this should keep you busy till I finish the course.
No i ten frajer jest skończoną szmatą w skrócie.
Dobra, na szczęście poradziliśmy sobie z tym ścierwem. Jest, dlaczego to wszystko jest takie głośne? Powinienem był o tym wcześniej pomyśleć. Wiecie co? W ogóle muzykę to wywalmy. Jest bardzo klimatyczna, ale po prostu... No, przykro mi.
What took you so long, Jaden?
Nothing.
You're sure?
It was nothing.
To get to the next area, you must pull a lever somewhere in the room, but you can't reach the lever with your hands. Remember to examine your environment carefully. When you're out on a mission, if you find a locked door, look for the guy in charge. He usually has a key.
Więc za bardzo sobie przypominam, kiedy jeszcze trzeba używać tego klucza, ale... To miało takie znaczenie. A właśnie, może połączę te dwa odcinki tak naprawdę. Jeżeli to oglądacie, bo uznałem, że są krótkie, wystarczająco je połączyć, to...
Solutions to problems aren't always obvious.
No to tak bywa.
Use your Force sense to see if you can find a way out.
Kolejna area, secret. Coś tam jeszcze pamiętam. Naprawdę F4 się sprawdza, nie wiem, ma takie bloczki, ale że ja pamiętam to po co. Co jeszcze powiedzieć można, że no, nasza postać jest dosyć taka... Potrafi się, jakby ma problemy jakby z panowaniem nad charakterem, co w sumie dosyć mnie utożsamia z nim. A Rosh Penin to jest takim frajer, z którym nie wiem, czemu nasza postać się zadaje, szczerze mówiąc. Znaczy, dlatego też, no, że mamy wspólnego mistrza, ale coś pogrzałem.
You're almost done. You'll need to move fast to this next area.
A, no i teraz trzeba użyć takiego F3. To, co ciekawe, było użyte tylko w jednej części z Gwiezdnych Wojen.
You can use the Force to speed up physically and mentally, allowing you more time to make decisions.
W pierwszej części. Jak uciekali przed droidekami. O, no jesteśmy.
So, did I win?
It wasn't a competition.
I'm sorry,
I'm not the one you should be apologizing to.
It's no big deal. You said yourself this wasn't a competition. Hey, it was just a joke. I didn't think it would...
If that droid was set to Luke's training regimen, it would have killed Jaden. What were you thinking?
Ciekawe, czy wy słyszycie to wyraźnie.
I'm so sorry.
Też mnie to zastanawia.
I can't believe I mean, I wasn't trying to... Save it, Rosh.
Jaden, you have a right to be angry, but believe me when I say you don't want to feed that emotion.
I understand, Master Katarn. Apology accepted, Rosh.
Good, that's settled. And remember, it's Kyle.
Yes, Kyle. Sure thing, Kyle.
Okay. You're both ready to start putting what you've learned to use. Let's see how you do in the real world.
Kyle, I did some research on that strange mark from the clothing we found at the temple. It is the symbol of Marka Ragnos, Sith Lord 5,000 years ago.
Właśnie, zastanawiam się, czy jest różnica między Jedi a Jedi Knight, bo moim zdaniem jest.
5,000 years? Are you serious?
Może się na chwilę przymknę.
Oh, wait. Of course you're serious.
While you're out training your students, be on the lookout for information regarding a group affiliated with Ragnos.
Sure thing, Luke.
We receive countless requests for assistance from all over the galaxy. Since we believe in learning by doing at the Academy, students of all levels help with these requests.
Dobra, czytajcie sobie to jak chcecie, ja mi się nie chce, bo już to czytałem kiedyś.
Since you're an initiate, however, Kyle will travel with you on most of your missions in order to instruct you and ensure your safety.
Okej. No i tutaj mamy misję i poruszę to, co w końcu nie dokończyłem. Mianowicie, czy jest różnica między Jedi a Jedi Knight? Myślę, że jest, bo tak weźmy na logikę. Jeżeli tutaj też poziomy trudności są jakieś, no to tak dziwnie. Że jest Jedi, Padawan, Jedi, Jedi Knight i Jedi Master. Oczywiście, że jest Jedi Master, jest jeszcze Jedi Grand Master, także jest dziwna chronologia u Sithów, ale tym się może kiedy indziej zajmiemy. Zresztą nie ma takie potrzeby. No i tutaj mamy misję. Obydwie na Tatooine. I to już będzie właśnie w tym odcinku. Chciałem, żeby one były tak całkiem krótkie. No. Będziemy w Mos Eisley. No i tyle, tak naprawdę.
This one sounds like it could be nasty, so I'll be going with you.
Dobra, ale to już w następnym odcinku.
You'll find some of the galaxy's worst lowlifes on Tatooine.
Trzymajcie się i na razie.